Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Cities Skylines. No w dzisiejszym odcinku będziemy dalej sobie rozwijać miasto. <clears throat> Tak, ogarnąłem sobie to rondo. Puścimy sobie czas. Ogarnąłem je sobie, mniej trochę się korkuje. Jeszcze zastanawiam się nad dorobieniem tutaj po prostu pasów bezkolizyjnych do skrętu w prawo, żeby na rondo wjeżdżali tylko ci, co muszą. No ale to będziemy widzieć w późniejszym czasie. Więc tak, dziś zajmiemy się trochę bardziej przemysłem. Bo czekajcie, próg kolejny jest od 7000 i wtedy chyba pojawiają się właśnie rejony mieszkalne na dużym zagęszczeniu. Więc musimy sobie troszkę powyznaczać stref. Tak. Tutaj damy jakiś jeden sklepik na środku. Mniejszy pędzel. To mamy. I teraz tutaj lecimy. Przemysłu handlowego też potrzebują, więc damy go im tutaj od strony drogi głównej. O. I zaraz powinno zapotrzebowanie spaść. A tu cała reszta idzie sobie w budynki mieszkalne. Dobra, to mamy ogarnięte. Teraz chciałem sobie jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie zająć się przemysłem rolniczym. Tu mamy tę żyzną glebę, więc sobie ją zaznaczymy. Wyznaczmy tu dzielnicę rolniczą. <clears throat> No i tak, tutaj damy sobie przemysł.
Zawsze to będzie mniejsze zapotrzebowanie na przemysł. Zrobię tak z nadmiarem, żeby nie musieć tego co chwilę dodawać przemysłu, żeby móc się zająć czymś. Dobra. Tu jeszcze damy takie kwadraciki. Widzicie? I zaczyna się nam budować przemysł rolniczy. I jeszcze zauważyłem, że mamy tutaj... Czekajcie, zaraz wam pokażę. Gdzie to było? Zasoby naturalne. Mamy tutaj rudę. Więc myślałem iść tutaj z miastem, ale pójdziemy sobie z miastem najwyżej w ten teren. Na drugą stronę. O, tu zrobimy sobie przemysł kolejny. Bo jednak przemysł rudy, przemysł górniczy będzie dodatkowym źródłem raczej dochodu dobrego. Największe zadowolenie ludzi będzie. Z tego co zauważyłem, to mamy wszystkiego w miarę dobrze, tylko jedynie z wodą i ze ściekami musimy dołożyć. Więc tu sobie dołożymy jedno. Co jest? To tu się wepniemy. Dobra. I tu sobie szczelimy w ten sposób. Ze ściekami też powinno być już git. Dobra, raz się uruchomiła, jest git. Więc to mamy ogarnięte. Teraz bym zadbał troszkę o wartość gruntu. Czy mamy jakieś budynki specjalne? Dlaczego jest tutaj ten? Troszkę nie rozumiem, no ale mniejsza o to. Czekajcie, da się... Mogę to... Aha, bo to 150 tysięcy aż kosztuje. Dobra. Tutaj mamy coś? Centrum handlowe powściągliwości. 19 tysięcy. Moglibyśmy to gdzieś postawić. Zawsze to z automatu więcej No trudno, trudno, ludzie się wysiedlą, ale zawsze będzie większa wartość gruntowa. I chętniej ludzie będą chcieli się wprowadzić. No z kasą stoimy nieźle. Więc mógłbym sobie tutaj pobudować ten wiadukcik w jakiś sposób. <clears throat> Jakby to zrobić? Chyba że jeszcze inaczej byśmy zrobili tu. Sobie zrobimy ten wiadukt tutaj w dół. Tutaj stąd też w dół. Tutaj zrobilibyśmy sobie taki wjazd tymczasowo. O. No i dobra, gdzie jest ten, to było gdzieś ta strefa górnicza, co byśmy mogli wyznaczyć. Dobra, to jest, to nie. To. No i tu się już zaczyna ta strefa, więc ja sobie ją wyznaczę póki od razu, żeby później nie być zaskoczonym. Mamy te ronda, tylko one są dosyć duże, nie wiem, nie da się ich zmniejszyć. I tu jest zjazd z autostrady, więc byśmy mogli zrobić dodatkowy zjazd z autostrady w tym miejscu. I tak jakby na obwodnicę byśmy ich wyprowadzali. Tak też się zrobi. Dobra, zatrzymajmy najpierw czas. Ja sobie jeszcze wyznaczę sobie tą strefę. Dobra. A jeszcze ten. Że to jest przemysł górniczy. Dobra. Wyznaczy się? Dobra. I teraz tak. To sobie zburzymy. Dobra. I. Stawiamy sobie Kurde, przyciąganie mam cały czas. W tym momencie nie jestem w stanie... Dobra, tam muszę jeszcze kawałeczek zburzyć, mimo że nie będzie tak przyciągać. O. Weźmy to w ten sposób, bardziej ustawili. Bardziej nie wiadę. Dobra, to trzeba będzie autostrady troszkę poprawić. To są chyba pasy autostradowe, jak się nie mylę. Kurde, no nieładnie to wygląda, ale nie mam dostępu do tego terenu, żeby zburzyć jeszcze więcej. Więc nie mam dostępu, ale tu mógłbym troszkę zburzyć jeszcze. I postawić sobie tak. I tu byśmy dali w ten sposób. No i tutaj jakoś tak. Ej, nieładnie to wygląda, nie będzie. Dobra. I tutaj byśmy dali jakoś tak. No nic lepszego na razie nie wymyślę. Dobra, to mamy odwrócone, to mamy odwrócone. Tu jeszcze trzeba odwrócić tor jazdy. No i dobra, możemy puścić czas. I zrobimy sobie tu taką jakby obwodnicę. Bo tu jeszcze może bym rondo wstawił. Dobra. Teraz widlenie mogę zburzyć na razie to też, bo tu będzie inaczej troszkę zbudowane. Dwukierunkowy. Stąd. Tak.
I stąd tak. Stąd tak. Dobra, to sobie od razu odwrócę kierunek. Kurde, mi się nie podoba takie falowanie, no ale nic na to nie poradzę, bo jest górzysty teren. Tu zrobimy sobie zjazd takim łukiem. Tylko już dwie strony. Tak, dobra. No i teraz już możemy sobie lecieć normalnymi drogami. Tutaj sobie zrobimy rozwidlenie w ten sposób. Tutaj rozwidlenie w ten sposób. No i tu już normalne drogi te gruntowe zrobimy od tego. Zrobimy dał prostą drogę. Na razie niestety musimy zrobić w ten sposób, bo no to jest akurat przemysł górniczy, więc nic dziwnego, że są nierówne drogi. Tak. I tak. No już mamy 6200 mieszkańców. Więc dosyć ładnie dzisiaj to idzie. A coś bym nie łączył. No dobra, jak tam nasz przemysł? Aha. Pewnie to jest połowa opustoszała. Zapomniałem o najważniejszym. Od razu sobie tutaj pociągnę, bo na pewno będę to rozbudowywał w ten sposób. I tu za główną drogą jeszcze poprowadzę sobie, żeby mieć już zbudowane. Dobra. I tam to samo muszę pociągnąć od razu, że póki pamiętam, bo później znowu będzie zaskoczenie. O, w ten sposób. Tutaj i tak. Dobra. Tu raczej prąd będę musiał przerzucić, no właśnie. Stąd tutaj trzeba będzie przerzucić i tu sobie już wyznaczę jakoś. Wiecie, jak tam z tą dzielnicą sięgamy tu? Nie do końca. Więc ja sobie ją jeszcze doznaczę do samego. O.
Dobra. I to sobie wyznaczę już pierwszy teren pod dzielnicę. No i dodamy kawałeczek sklepów, żeby były. Zastanawiam się, jak mogę przyspieszyć troszkę czas, jak mogę przyspieszyć trochę wprowadzanie mieszkańców. Wszystko mają na dobrym poziomie. Spalarnia będzie od 7000, dobra, to jest git. Krematorium jest od 15 tysięcy. A właśnie, wiem, co mógłbym dołożyć. Zakład opieki nad seniorami. Tylko że ludzi wysiedlę. Ale to by się akurat przydało tutaj. Tu byśmy dali. I co to jest? Centrum Zdrowia Dziecka. No i tu mamy chore dzieci 5, a dostęp mamy jaki? No jako tako jest dobrze, to jest akurat w dobrym stanie, tylko czekajcie, bo tu muszę sobie chyba od nowa... No nie, tu się dzielnice nie popsuły na szczęście. Więc wszystko jest git. No i tu trzeba będzie też komunikację miejską później zrobić. O i właśnie o to mi chodziło, żeby oni odciążyli mi troszkę tamto rondo. A tutaj sobie wjeżdżali, mają dodatkowy wjazd do miasta od drugiej strony. Tu i tak jest dosyć wielki ruch. No ale tu jest ten przemysł rozbudowany i tu prawdopodobnie... Wow, muszę poburzyć. Miałem moda chyba zainstalowanego na autowyburzanie. Dobra, mamy zapotrzebowanie znowu na budynki handlowe. Nie chciałbym przy głównej drodze robić budynków handlowych, bo to nie jest akurat dobry pomysł. Więc w sumie możemy sobie tu troszkę jeszcze dołożyć. No i będę musiał myśleć o rozbudowie miasta w kolejną stronę, bo musimy osiągnąć 7000 mieszkańców, żebym mógł budować budynki wysokiego zagęszczenia, czy jak to tam się zwie. Tory kolejowe chyba mamy dopiero od 9000, jak się nie mylę, czy 9,5 tysiąca, tak.
Nie wiem do końca, jak to działa z tymi, no jak to się nazywa, z zagospodarowaniem terenu. No ale to jeszcze dojdę do tego. Dobra, porobmy sobie troszkę ścieżek, żeby to ułatwić im troszkę tutaj. Dobra, trzeba tu wyłączyć przyciąganie, bo mnie będzie denerwować. Tak. Tu byśmy sobie też połączyli w ten sposób. Tutaj byśmy dali takie jakby małe skrzyżowanko w ten sposób. I tu mamy linię autobusową, więc trzeba to jakoś podłączyć, żeby oni mieli dostęp do tej linii. <clears throat> To byśmy mogli jeszcze zrobić sobie tak. No i tu jeszcze byśmy połączyli to w ten sposób. Więcej tutaj nie ma potrzeby, chyba że jeszcze bym tutaj zrobił taką ścieżkę. Ale więcej raczej nie ma potrzeby. Jak tam ze śmieciami widzę, że się pojawiają. Wykorzystanie wysypisk dosyć duże, ale od ilu mamy? Od 7000 też mamy spalarnię, więc no będziemy powoli się pozbywać tego. Dwa wysypiska nie dają rady? Aha, tu jest brak miejsca. O, dobra. Inaczej zrobimy. Podkręcimy wydatek na śmieci. Mamy 19 śmieciarek, więc powinny nadążyć. No za chwilę powinniśmy osiągnąć... O, i od razu się pojawiło zapotrzebowanie na kolejne strefy, więc ja sobie tu jeszcze obczaję, jak to wygląda, bo może, chyba tu będziemy mogli stawiać już. Nie, to. Tak, tu możemy stawiać. Zastanawiam się nad przemysłem jeszcze leśnym. A z przemysłem leśnym tu chyba bym poszedł. Przemysł leśny jeszcze. No ale na razie, dobra, zwolnimy czas. Tu mamy wszystko. Dobra, musimy pobudować sobie znowu drogi.
Albo w sumie widzimy się za chwilkę jeszcze, jak osiągniemy 7000. Dobra, dobijemy 7000 już mieszkańców pomału. Tu dobudowałem sobie taką dzielnicę. No, że dobicie to i kończymy odcineczek. Mamy to. Duże miasteczko. Mamy w tym momencie metro. No i wysokie te rejony mieszkalne o dużym zagęszczeniu, więc będzie można dużo więcej ludzi zmieścić na jednym terenie i mamy biura, więc nie będzie potrzeby tak wiele stawiać tak dużo tych rejonów produkcyjnych. No i mamy spalarnię, więc w następnym odcinku zajmiemy się utylizacją odpadów, bo powoli nam się zaczynają robić problemy. Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.